Zdarza Wam się czasem trafić na TikToku czy Instagramie na rolki w stylu trzy zachowania, po których rozpoznasz, że jesteś w związku z narcyzem. A może oglądaliście na YouTubie film, w którym jakiś ktoś opowiada o narcyzmie i pomyśleliście sobie, no totalnie jakby opisywał mojego ex, czy to moją byłą. Albo może zdarzyło się Wam, że po takich filmikach sami zaczęliście się zastanawiać, czy to przypadkiem nie Wy jesteście narcyzami. Narcyzm stał się w ostatnim czasie bardzo popularnym tematem w mediach społecznościowych. Nagle mamy mnóstwo materiałów na ten temat, a niektóre osoby wręcz budują na tym temacie całe kanały na YouTubie, na Instagramie czy na TikToku. Tylko problem polega na tym, że narcyzm to nie jest coś, o czym da się rzetelnie opowiedzieć w trzydziestosekundowej rolce. I szczerze mówiąc, nawet godzinny film na YouTubie to może być za mało, żeby uchwycić to, jak ten temat jest złożony i pełen niuansów. Zanim przejdę dalej, chcę Wam dać znać, że ruszam na nowo z moim całkiem nowym newsletterem, w którym znajdziecie jeszcze więcej wskazówek na temat relacji, związków z punktu widzenia psychologicznego, terapeutycznego, a także konkretne porady. Dlatego kliknijcie w link pod tym filmem, żeby się zapisać. Po zapisie będzie czekał na Was prezent, o którym powiem więcej pod koniec odcinka, więc oglądajcie do końca. Narcyzm jest jednym z najsłabiej przebadanych zaburzeń osobowości. Po raz pierwszy zaczęto mówić o tym zaburzeniu w latach sześćdziesiątych, ale pionierzy tego tematu nie zgadzali się ze sobą co do tego, jakie są źródła tego zaburzenia i mieli zupełnie różne pomysły na to, jak pracować z taką osobą w terapii. osiemdziesiąt lat później dużo się w tej kwestii nie zmieniło. W środowisku naukowym nadal nie ma pełnej zgody co do tego, czym konkretnie jest narcystyczne zaburzenie osobowości. Równolegle do siebie funkcjonuje kilka typologii narcyzmu. Jedni badacze wyróżniają dwa różne typy tego, w jaki sposób to zaburzenie może się objawiać, inni trzy, a jeszcze inni cztery. Specjaliści, którzy tworzą podręczniki diagnostyczne, z których potem korzystają psychiatrzy, psychologowie na całym świecie, nadal nie mogą dojść do porozumienia, czy w ogóle wyróżniać w tych podręcznikach narcyzm jako osobne zaburzenie osobowości, bo uważają, że nie ma jego wystarczająco precyzyjnej definicji. A tymczasem różni eksperci z Instagrama czy z TikToka z pełnym przekonaniem i pewnością siebie puszczają w świat przekaz, że jeśli twój partner robi to i tamto, to na bank jest narcyzem i najlepiej zrobisz, jeśli od niego od razu uciekniesz. Temat jest skomplikowany i pełen niuansów. Narcystyczne zaburzenie osobowości może się objawiać na różne sposoby, można je mieć w różnym natężeniu. Jeden narcyz może na pierwszy rzut oka zupełnie nie przypominać drugiego i nie mówiąc już o tym, że człowiek nie wybiera sobie tego, że ma zaburzenie osobowości. Nikt nie staje się narcyzem na złość otoczeniu. A tymczasem dominująca narracja w social mediach jest taka, jakby każdy narcyz był kimś w rodzaju złoczyńcy z filmów o Bondzie, jakby tylko siedział i knuł, jak zniszczyć życie możliwie największej liczbie osób wokół siebie. Badacze szacują, że osób z tym zaburzeniem osobowości może być w społeczeństwie około jeden procent, ale jak się chwilę poskroluje Instagram, to można odnieść wrażenie, że co drugi nasz ex był narcyzem. Media społecznościowe panowała bardzo uproszczona i nieprecyzyjna wizja narcyzmu, pełna uogólnień i mieszania faktów. Wiecie, trochę rozumiem, z czego to wynika. Wielu ludzi szuka takich uproszczeń. Lubimy nadawać innym etykiety, szukamy prostych wyjaśnień dla skomplikowanych spraw, bo wtedy mamy poczucie, że łatwiej nam jest zrozumieć świat i to, co nas spotyka. Uciekamy się do uproszczeń, bo rzeczywistość wydaje się wtedy łatwiejsza do ogarnięcia umysłem. Przypisanie komuś etykiety narcyza może nam pomóc poukładać sobie w głowie to, co nas spotkało w nieudanym związku. A jeśli byliśmy okropnie traktowani przez bliską osobę, no to czasem Bardzo potrzebujemy takich wyjaśnień, usiłujemy to sobie jakoś wytłumaczyć i proste wyjaśnienia są dla nas bardzo kuszące. Czasem też nadanie komuś etykietki czy samodzielne diagnozowanie partnera może nam pomóc w tym sensie, że nagle zaczynamy łączyć kropki, patrzeć na związek bardziej całościowo i zdajemy sobie sprawę, że może jednak już nie chcemy być w takiej relacji. To może być taki moment olśnienia, który będziemy traktować jak coś, co nas otrzeźwiło. Ja to wszystko rozumiem, tylko problem w tym, że przyklejając ludziom etykietki na podstawie wiedzy z Instagrama, to wpadamy trochę w pułapkę myślową. Trochę jak człowiek, który googluje objawy przeziębienia, potem wpada w odmęty internetu i po piętnastu minutach dochodzi do wniosku, że umiera na jakąś super rzadką chorobę. Albo jak student pierwszego roku psychologii, która po raz pierwszy czyta podręcznik o zaburzeniach psychicznych i wydaje mu się, że sam ma prawie wszystkie, bo w opisie każdego jest coś, co pasuje. Ale stawianie diagnozy tak nie działa i kiedy odnosimy się do zaburzeń, to powinniśmy znać skalę rzeczy, o których mówimy. Słowo narcyzm jest w ostatnim czasie bardzo modne i łatwo jest rzucać w internecie tym słowem, ale też dobrze by było, żeby się zastanowić, co się za nim kryje i w jakim znaczeniu ktoś go używa. No bo tych znaczeń może być naprawdę dużo. Narcyzm może być na przykład cechą, która w różnym natężeniu występuje u bardzo wielu, jeśli nie u większości zdrowych osób. Tak jak niektórzy są bardziej, a inni mniej punktualni albo bardziej lub mniej kreatywni, tak wielu z nas może mieć w sobie mniej lub więcej cechy, jaką jest narcyzm, w której zawiera się egoizm, skupienie na sobie, potrzeba uwagi innych. I to nie oznacza, że wszyscy mamy narcystyczne zaburzenia osobowości, tak samo jak to, że ktoś jest dość pesymistyczny, to nie oznacza od razu, że choruje na depresję. Narcystyczne mogą być też niektóre nasze myśli albo zachowania. Każdy z nas czasem w różnych okolicznościach zachowuje się egoistycznie, stawia siebie na pierwszym miejscu. Każdemu z nas czasem zabraknie empatii dla drugiej osoby. Każdy z nas czasem martwi się tym, jak jest postrzegany albo źle znosi krytykę. Wiele osób zachowuje się narcystycznie, kiedy są świeżo w kimś zakochani. Chodzą na randki i trochę udają, grają jakąś rolę, pokazują się tylko z najlepszej strony, bo chcą wywrzeć wrażenie na drugiej osobie. Chcą się przeglądać w jej oczach i poczuć się atrakcyjni, lubiani, pożądani. A może czasem też patrzą na tę drugą osobę trochę przez pryzmat tego, jak ona doda im prestiżu, jak będą się mogli pochwalić, że spotykają się z kimś tak atrakcyjnym. Wyobrażają sobie, jak razem będą świetnie wyglądać i funkcjonować, że będą jak Zendaya i Tom Holland albo jakaś inna słynna power couple. Czy narcyzi myślą w ten sposób i często szukają atrakcyjnych partnerów, którzy będą przedłużeniem ich wizerunku i potwierdzeniem ich wartości? Owszem, często tak się zdarza. Ale w dobie social mediów i stawiania bogatych i pięknych power couple za wzory do naśladowania, bardzo wiele zdrowych osób też ma momenty takiego myślenia. I to wcale nie znaczy, że wszyscy oni mają <laughs> narcystyczne zaburzenia osobowości, bo czym innym jest skłonność do narcystycznych zachowań w bardzo specyficznym okresie szalejących hormonów i uczuć, a czym innym zaburzenie, które przeważnie towarzyszy człowiekowi przez większość życia i często całościowo wpływa na jego funkcjonowanie w świecie. Zresztą social media, które tak łatwo rzucają etykietą narcyzmu, tak naprawdę same skłaniają nas do różnych narcystycznych zachowań, na przykład Do starannego budowania wyidealizowanego wizerunku na Instagramie, albo do przejmowania się tym, ile dostaliśmy lajków i robienia różnych rzeczy w pogoni za akceptacją przypadkowych ludzi z neta. Cała współczesna zachodnia kultura podsyca w nas takie narcystyczne pragnienie bycia zauważonym, postrzeganym jako ktoś wyjątkowy, bogaty, piękny, sławny, bo takie są nam narzucane standardy tego, co dzisiaj uważane jest za odniesienie sukcesu w życiu. Ale nadal to nie oznacza, że wszyscy mamy narcystyczne zaburzenie osobowości. Można to sobie wyobrazić jako wykres albo jak spektrum. Na jednym krańcu będą osoby, którym tylko czasami zdarza się zrobić coś, co można by nazwać narcystycznym. Jak trochę się na tym spektrum przesuniemy, to znajdziemy osoby, które mają tych zachowań więcej, które mają coraz bardziej widoczną cechę, jaką jest narcyzm. A później będą osoby, o których można powiedzieć, że mają narcystyczny styl albo rys osobowości, czyli mają już w sobie więcej egoizmu i innych oznak, ale nadal mieszczą się w tym, co uważamy za zdrową, niezaburzoną osobowość. I dopiero na końcu tego spektrum znajdą się osoby z narcystycznym zaburzeniem osobowości. A kiedy już wejdziemy na terytorium zaburzenia, to też okaże się, że u jednych jest ono słabsze, a u innych bardziej nasilone i że istnieją różne typy narcyzmu, które na pierwszy rzut oka różnią się od siebie na tyle, że laik czy ktoś, kto się naoglądał rolek na Instagramie, by tego nie zdiagnozował, bo na przykład narcyzm wielkościowy bardzo się różni od narcyzmu wrażliwego. Po jednej stronie możemy mieć osobę, która sprawia wrażenie bardzo pewnej siebie, ekstrawertycznej, która kreuje się na kogoś z sukcesami albo ogromnym potencjałem, szuka podziwu, wywyższa się, nie lubi być krytykowana, a po drugie kogoś, po kim widać, że ma niską samoocenę, że jest niepewny, nieśmiały, wzbudza w innych współczucie albo poczucie winy i wydaje się taką trochę życiową ofiarą. Na pierwszy rzut oka są do siebie zupełnie niepodobni, a jednak obaj mogą mieć narcystyczne zaburzenia osobowości. To, co ich łączy, to przede wszystkim zniekształcony obraz własnej wartości, bardzo charakterystyczny dla narcyzmu. Najczęściej na skutek tego, jak byli traktowani w dzieciństwie. Obaj mają problemy z samooceną i głęboko w sobie czują się bezwartościowi, ale jeden próbuje to maskować sztuczną pewnością siebie albo kompensować sobie te braki osiągnięciami, wizjami swojej wielkości i zdobywaniem podziwu innych, a drugi czasem zupełnie otwarcie wchodzi w rolę ofiary, przyciąga uwagę swoimi słabościami czy nieszczęściami, żeby w ten sposób zapewnić sobie zainteresowanie innych. Obaj szukają potwierdzenia swojej wartości w oczach innych ludzi, ale na różne sposoby. Obaj kreują jakiś wizerunek, mogą mieć trudności z budowaniem głębokich relacji i zamiast tego uciekać się do manipulowania innymi, ale u każdego z nich wygląda to trochę inaczej, bo jeden będzie próbował olśnić ludzi swoją wielkością albo ich zdominować, a drugi będzie działał subtelniej i rozgrywał otoczenie przy pomocy poczucia winy i wzbudzenia litości. To są tylko dwa przykłady tego, w jak różny sposób może wyglądać narcystyczne zaburzenie osobowości, ale już to pokazuje, że etykietki z Instagrama czy TikToka nie są w stanie uchwycić tej złożoności i często skupiają się tylko na jednym typie. Bo jeśli ktoś mówi Ci, że narcyza rozpoznasz po tym, że chwali się swoimi osiągnięciami, to po pierwsze, ludzie którzy nie są narcyzami, też się nimi chwalą. Po drugie, narcyz wrażliwy może tego nie robić, a wręcz w niektórych przypadkach sprawiać wrażenie, że nic mu się w życiu nie udaje. Narcyzm jest obszernym tematem pełnym niuansów, nie da się go streścić w trzydziestosekundowej rolce, ani w siedmiu typowych zachowaniach. Zapewniam Was, że mnie też w tym filmie nie uda się powiedzieć o wszystkim, bo musiałabym gadać przez kilka godzin i chcę, żebyście mieli tego świadomość, bo w tym odcinku chcę Wam przede wszystkim pokazać, że rzeczywistość jest bardziej skomplikowana niż to wynika z social mediów i że w internecie naprawdę bardzo nadużywamy etykietki narcyza do tego stopnia, że jej znaczenie się rozmywa. A w rzeczywistości nie każdy narcyz jest jak ten koleś z American Psycho.
You can always be thinner, look better.
I nie każdy, kto kiedyś nas w życiu skrzywdził w związku, jest od razu narcyzem. Ludzie czasami po prostu zachowują się okropnie z różnych względów i wcale nie muszą one być związane z żadnymi zaburzeniami. Oczywiście to nie znaczy, że narcyzm nie istnieje, albo że po związku z narcyzem nie można mieć traumy, bo wiele osób ją ma. I nic dziwnego, bo relacja z kimś, kto ma narcystyczne zaburzenie osobowości, może być bardzo trudna i bardzo bolesna. Narcyzi mają problemy z nawiązaniem głębszych relacji, mogą mieć deficyty empatii, przez co druga osoba w takiej relacji może się czuć nieważna, pomijana i może być jej trudno z porozumieniem z partnerem, jeśli ten jest zupełnie zamknięty na jej punkt widzenia i nie zwraca uwagi na jej uczucia. Skupienie narcyza na sobie, jego skłonność do manipulacji, do krytykowania, jego potrzeba kontrolowania otoczenia mogą prowadzić do ogromnej nierównowagi, dysproporcji sił w związku, a w niektórych przypadkach wręcz do przemocy emocjonalnej czy fizycznej. Związek z kimś, kto jest nastawiony na branie, a nie potrafi dać dużo z siebie, może wycisnąć człowieka jak gąbkę. I wiele osób wychodzi z takiej relacji poranionych, złamanych, ze zrujnowaną samooceną, a potem bardzo długo nie mogą się pozbierać. Bo nie można bagatelizować doświadczeń osób, które w relacji z narcyzem zostały bardzo skrzywdzone. I wcale się takim osobom nie dziwię, że chcą głośno o tym mówić i ostrzegać innych, że próbują uchronić też innych przed podobnymi przejściami. Relacja z kimś, kto ma narcystyczne zaburzenia osobowości, naprawdę może być bardzo trudna, ale demonizowanie wszystkich osób z tym zaburzeniem też nie jest uczciwe. I trochę takim obrazem karmią nas media społecznościowe. Rozmowa o narcyzmie w social mediach wymknęła się spod kontroli. Różni twórcy treści internetowych z jednej strony operują ogromnymi uproszczeniami, a z drugiej prezentują je jako prawdy objawione i to straszliwie utrudnia zrozumienie narcystycznego zaburzenia osobowości. Bo skupiając się na TikTokowej wiedzy i na etykietkach, robimy się wyczuleni na sygnały, które tak naprawdę nie są nam w stanie powiedzieć, czy ktoś ma zaburzenie, czy nie. Nawet jeśli dotykają czegoś, co faktycznie ma związek z narcyzmem, to są opisywane tak hasłowo albo tak szeroko, że mogą dotyczyć prawie każdego. Na przykład jednym z takich sygnałów często omawianych w social mediach jest nadwrażliwość narcyzów na krytykę. I owszem, to jest prawda, że osoby z narcystycznym zaburzeniem osobowości często źle znoszą krytykę i mogą na nią agresywnie reagować, ale wiecie co? Wielu innych ludzi, którzy nie mają tego zaburzenia, też mają problemy z przyjmowaniem krytyki.
Gdybym miała zgadywać, no to powiedziałabym wręcz, że większość ludzi tego nie lubi i ma z tym problem. Istotna jest skala tej nadwrażliwości i częstość takich reakcji, ale nadal sama nadwrażliwość na krytykę jeszcze nam nie mówi o tym, czy ktoś ma narcyzm. Innym sygnałem ma być to, że podczas kłótni narcyz będzie zwalał winę na ciebie. I tak, to jest prawda, wielu narcyzów tak się zachowuje podczas konfliktów, bo albo w swoich oczach są bez winy, albo próbują w ten sposób manipulować partnerem. Ale jako terapeutka par mogę Wam powiedzieć, że robi tak też wiele osób, które nie mają żadnych zaburzeń osobowości. Powiedziałabym wręcz, że zwalanie winy na partnera to jest jeden z najczęstszych problemów w związkach, bo wielu ludzi ma trudności z braniem odpowiedzialności za swoje zachowania i w pierwszym odruchu nie chcą się przyznać do swoich wpadek. Albo jeszcze inny sygnał. Duża dbałość o wygląd. Okej, no to prawda, że osoby z narcystycznym zaburzeniem osobowości mogą przywiązywać dużą wagę do swojego wyglądu, bo to im pomaga kreować wizerunek, wywierać wpływ na ludzi i zdobywać ich uwagę. Ale to jeszcze bardziej dba o wygląd, żeby zyskać akceptację otoczenia. Mniej więcej połowa populacji. Kobiety, którym społeczeństwo i kultura od najmłodszych lat wmawiają, że bycie ładną, pożądaną to jest jedno z ich najważniejszych zadań, albo, no nie wiem, ludzie, którzy pracują w mediach, albo ludzie, którzy pracują w banku i szef każe im wyglądać nieskazitelnie, żeby robili miłe wrażenie na klientach. Więc wbrew temu, co twierdzą niektóre osoby z TikToka, nie zdiagnozujesz narcyza na pierwszej randce, ani nawet po pierwszej kłótni w związku. A już zwłaszcza nie zdiagnozujesz go na podstawie ogólnikowych haseł w kilkusekundowych rolkach, w których nie ma miejsca na niuanse czy szersze omówienie tematu. To, czy ktoś robi sobie dużo selfie albo publikuje dużo treści w sieci, nie wystarczy do stwierdzenia narcyzmu. Złośliwe poczucie humoru też nie. Ani takie kwiatki jak to, że narcyz łatwo się stresuje. Mnóstwo ludzi łatwo się stresuje w różnych sytuacjach, zwłaszcza takich jak pierwsza randka czy poznawanie nowych osób. Cały ten szum narcyzmu w social mediach sprawia, że rzucamy etykietkami na prawo i lewo, zwłaszcza pod adresem osób, których nie lubimy albo które nam coś zrobiły. Ale słowo narcyzm to nie jest kij do okładania wszystkich, którzy nam podpadli i to naprawdę nie jest sposób, w jaki powinniśmy rozmawiać o jakichkolwiek zaburzeniach. Ale wróćmy jeszcze na chwilę do początku, bo cała ta nagła popularność narcyzmu w social mediach sprawia, że wiele osób faktycznie zaczyna się zastanawiać, jak rozpoznać, że jest się w związku z narcyzem. Ale myślę, że to pytanie trzeba by postawić inaczej. Czy laik w ogóle jest w stanie odróżnić przejawy egoizmu, które się jeszcze mieszczą w normie, nawet jeśli są one nieprzyjemne dla otoczenia, od faktycznego zaburzenia? Myślę, że samodzielnie, bez odpowiedniej wiedzy i doświadczenia terapeutycznego może to być bardzo trudne. I generalnie naprawdę zalecałabym ostrożność w etykietowaniu, a już tym bardziej w diagnozowaniu ludzi przez internet czy bez odpowiednich kompetencji do tego. Ale jeśli to, co już usłyszeliście o narcyzmie, Was niepokoi i zasiewa wątpliwości, no to jest kilka takich rzeczy, które mogą Was naprowadzić na odpowiedni trop. I to nie są jakieś drobne szczegóły, które niby to zdradzają narcyza, ani pojedyncze słowa, których niby to narcyz używa częściej niż inni, tylko coś, na co trzeba spojrzeć bardziej całościowo. Po pierwsze, Coś może być na rzeczy, jeśli w relacji ze swoim partnerem czujemy się traktowani jak przedmiot czy instrument, a nie osoba, która ma własne zdanie, uczucia, podmiotowość i zasługuje na szacunek. Jeśli mamy wrażenie, że partner traktuje nas jak rekwizyt albo używa nas do własnych celów, nie zadając sobie pytania, czy taka rola nam odpowiada, ale trzeba to też umieć rozróżnić od sytuacji, w której partner prosi nas o wsparcie w takiej czy innej sprawie, bo to normalne, że ludzie w związku pomagają sobie nawzajem z różnymi rzeczami. Kluczowe jest to, na ile partner dostrzega i szanuje w tym związku naszą podmiotowość. Druga rzecz, która może być niepokojąca, to poczucie, że na akceptację partnera, jego uczucia czy uwagę trzeba sobie zasłużyć. I to najczęściej dokładnie w taki sposób, w jaki on tego oczekuje. Może to być sytuacja, w której partner się od nas odsuwa i dystansuje albo staje się nieprzyjemny, kiedy się z nim nie zgadzamy, kiedy nie chcemy się podporządkować jego oczekiwaniom, kiedy zachowujemy się albo ubieramy inaczej, niż by tego chciał. No ale tutaj też trzeba uważać, bo czasami możemy mieć takie wrażenie nie dlatego, że partner faktycznie nas odrzuca, kiedy się nie podporządkowujemy, tylko dlatego, że nasz własny lęk przed odrzuceniem podpowiada nam takie myśli i sami na siebie nakładamy presję, żeby być dla partnera tacy czy inni, żeby się zmienić, dostosować. I czasami mamy na tyle niskie poczucie własnej wartości, że na jakimś poziomie nie czujemy się godni, by być daną osobą. Nie wierzymy, że mogłaby się zainteresować nami takimi, jakimi jesteśmy i sami próbujemy się z tego powodu zmieniać. I czasem to może być trudne do odróżnienia, ale kluczowe jest to, od kogo ta presja pochodzi, czy z nas samych, czy jednak od partnera. Trzecia sprawa to brak autentycznej, głębokiej więzi. Kiedy mamy wrażenie, że nasz związek jest bardzo powierzchowny, że partner nie stara się nas bliżej poznać albo że wybiera sobie tylko te kawałki nas, które mu pasują, a resztę ignoruje. No to warto też zwrócić uwagę, czy partner się przed nami autentycznie otwiera i czy jest zainteresowany tym, żebyśmy my odsłaniali się emocjonalnie przed nim. Czy nasz związek jest głównie o tym, jak razem wyglądamy, co razem robimy i co myślą o nas inni, czy jest też o tym, co czujemy do siebie nawzajem, czy poznajemy się coraz głębiej. Ale tutaj też warto zachować pewną ostrożność w ocenianiu, bo niektóre osoby potrzebują trochę czasu, żeby się przed kimś otworzyć i nie zawsze da się to zrobić po kilku randkach. No i najważniejsza rzecz, kluczowa jest skala niepokojących, egoistycznych czy pozbawionych wrażliwości zachowań partnera na tle całej naszej relacji. Bo tak jak już mówiłam, każdy z nas czasem ma takie momenty, kiedy skupia się na sobie albo nie potrafi zareagować na partnera empatycznie, bo tak bardzo siedzi we własnej głowie skupiony na jakimś problemie czy na własnej krzywdzie. Pojedyncze takie sytuacje jeszcze o niczym nie świadczą, jeśli w innych momentach partner jak najbardziej potrafi się na nas otwierać, dawać nam dużo siebie, wsparcia, pokazywać, że faktycznie nas rozumie, jest empatyczny. Warto zwrócić uwagę też na kontekst, bo czasem jest tak, że kiedy związek przechodzi kryzys, to faktycznie zamykamy się na siebie nawzajem i traktujemy się bardzo egoistycznie, nawet jeśli wcześniej potrafiliśmy być na siebie bardzo otwarci, współczujący. Dopiero jeśli takie niepokojące sygnały są bardzo częste, powtarzają się w różnych okolicznościach, w różnych okresach, czy wręcz dominują w zachowaniu partnera, no to wtedy faktycznie można się zastanawiać, czy coś nie jest na rzeczy. I co wtedy? Co zrobić, jeśli podejrzewasz, że faktycznie możesz być w związku z narcyzem? Dobrym pomysłem byłaby rozmowa z terapeutą, bo Specjalista może Ci pomóc zweryfikować Twoje podejrzenia, a jeśli w Twojej relacji dzieją się niedobre rzeczy, to może Ci też pomóc ochronić siebie i zadbać o własne granice i może Cię wesprzeć w podjęciu najlepszych dla siebie decyzji, co dalej zrobić z tą relacją. Chciałabym zostawić Was po tym odcinku z refleksją, że o zdrowiu psychicznym i o różnych zaburzeniach trzeba mówić z pewnym wyczuciem i precyzją, bo to są sprawy, które realnie dotykają wielu ludzi. Chciałabym też, żebyście pamiętali, że chociaż social media mogą być skuteczne w popularyzacji wiedzy na różne tematy, to jednak do tego, co w nich widzimy, warto podchodzić z pewną dozą ostrożności i zadawać sobie pytania o rzetelność źródeł, z których korzystamy, bo świat naprawdę jest znacznie bardziej skomplikowany niż chcą to przedstawiać nam różne osoby. Tak jak wspomniałam na początku, ruszam z moim nowym newsletterem, gdzie znajdziecie jeszcze więcej bardzo przydatnych treści i w ramach podziękowania za zapis przygotowałam dla Was małą niespodziankę, krótki przewodnik, co psuje związki, czyli siedem najczęstszych problemów omawianych na terapii par. To bardzo konkretny materiał, pełen przykładów i prostych wyjaśnień, które pomagają zrozumieć, dlaczego między dwojgiem ludzi zaczyna narastać dystans, frustracja i niedopowiedzenia. Nawet wtedy, gdy oboje y, mają dobre intencje. Możesz sprawdzić, czy w Twojej relacji są podobne kłopoty, z którymi zmagają się inne pary. Wystarczy, że klikniesz w link poniżej, a po około pięciu minutach przewodnik przyjdzie prosto na Twoją skrzynkę mailową. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia za tydzień. Pa!